Znalazłem nowy pistolet hakera. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku muszę wygrać grę przy okazji znajdując nowy pistolet samonaprowadzający. Koniecznie oglądajcie do końca, by zobaczyć, jak potężny jest ten nowy item, oraz zostawcie łapę w górę, jeżeli chcielibyście, żeby jutro pojawił się kolejny odcinek. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYT do sklepu. Kolejny wtorek, kolejna aktualizacja Fortnite'a. I tym razem dostaliśmy przedmiot, który jest jednym słowem cheaterski, a przynajmniej to wynika z jego opisu, dlatego że podobno w grze pojawił się nowy item, czyli widzowie pistolet, właśnie, jak on się nazywa? Po angielsku nazywał się Smart Pistol, przynajmniej tak ludzie na niego mówili, więc nie wiem, można powiedzieć, że to będzie inteligentny pistolet. Zapytacie, dlaczego on ma być inteligentny? No, już wam odpowiadam. Sytuacja z tym pistoletem jest taka, że on jest, widzowie, cheaterski. Sam celuje. Ja wiem, to brzmi trochę dziwne, jak pistolet może sam celować i ja w sumie też nie do końca wiem, jak to się będzie działo, ale z tego, co nam wiadomo, to celuje on sam. Podąża celownikiem za przeciwnikiem i no i my po prostu musimy trzymać guzik, żeby strzelać. Więc dzisiaj sobie oczywiście ten pistolet znajdziemy. Ja jestem ciekawy, co się będzie działo i przede wszystkim jak się tym będzie grało. Otwórzmy skrzynkę. Myślałem, że będzie z pierwszej. No niestety z pierwszej skrzynki go nie ma, ale to nic, widzowie, bo jeszcze mamy tutaj setki skrzynek do otworzenia. I tak w ogóle mam trochę problem z netem, bo muszę grać na necie z telefonu i mam lekkie lagi, więc yy, trochę przypał, ale oby... Ej, jest pistolet! Co jest? Miałem powiedzieć, ale oby to jakoś bardzo nie przeszkadzało i nagle dostaję pistola. No to jest, widzowie, chore. Zauważyliście, że ja ostatnio, jak nagrywam te odcinki właśnie ze znajdywania nowych przedmiotów, to cały czas dostaję je od razu, tak dosłownie prawie od razu. To jest bardzo ciekawe, bardzo, bardzo ciekawe, bym powiedział. W ekwipunku prezentuje się on całkiem ciekawie, bym powiedział. I kolejny! Widzowie, to jest chore. To jest naprawdę chore, czyli wygląda na to, że ten pistolet nie jest jakoś mega, mega totalnie rzadki. Ej, przetestujmy to. Czekajcie, jest przeciwnik. Okej, i co? I czemu on sam nie nacelował? Michalo? Jeszcze nie do końca wiem, jak to działa, ale... Ej! Co jest? Czemu przez ścianę dostałem? What? Dobra, widzowie, sekunda, musimy chyba się stąd zawinąć, bo jakieś dziwne rzeczy się tutaj dzieją, bardzo dziwne, bardzo, bardzo dziwne. Chłopie, daj ty mi spokój, ej, no ja od niego uciekam, tylko nie wiem, czy przypadkiem nie zginę, najprawdopodobniej teraz zginę, chociaż może, może się uda przeżyć. I ciekawostka jest taka, że pod mostem jest lama, pozdro. Przytrzymaj, używając sprzętu do M P, aha, to jest o sprzęcie do M P ciekawostka, ja myślałem, że to jest o tym nowym pistolecie. No to co, widzowie, jeżeli nie zginę, to będzie chyba jakiś cud. Wypijmy sobie na razie potki, szybko się uleczmy. I oczywiście przetestujmy nowy pistolet, bo ja jestem tak totalnie ciekawy, jak to w końcu działa, bo jak na razie tego nie mogłem sprawdzić. A może przetestujmy go na kurczaku? Ej, co jest? Nacelowało? Ej, ty, to jest dziwne, ale wygląda na to, że musimy przytrzymać tym pistoletem na przeciwniku, dzięki czemu on jakby się na nim fokusuje i podąża za nim. No nie wiem, widzowie, to, to, to wydaje mi się, że to będzie skomplikowane używanie tego, ale czekajcie, sfokusujmy się na tym go... Nie, no nie mogę się sfokusować na nim, czemu? Może to jest do jakiejś tam odległości maksymalnie, powiedzmy, nie wiem, do pięćdziesięciu, czterdziestu metrów, coś w tym stylu. I ten ziomek teraz ładuje do lamy. To jest idealna, idealna sytuacja do tego, żeby go załadować tym pistolem. Poczekajcie, sfokusujmy. Ej, fokusuję!
Dobra, ło, co jest? osiemdziesiąt pięć! Ej, to jest, widzowie, dobre. To jest naprawdę dobre, szczerze, potężne. Tylko czemu zadałem mu osiemdziesiąt pięć, a nie więcej? To jest bardzo dobre pytanie. Dostał dwadzieścia, więc wygląda na to, że z tego pistoletu możemy strzelać normalnie, tylko te strzały jakieś takie podkręcone lecą. Widzicie to? Ja mam coś z oczami, czy one serio są podkręcone, jak takie jakieś, nie wiem, no takie podkrętki. No jeszcze raz. To się podkrę... Ej, co? Ej, co? Czy... Co? Patrzcie na to, ten strzał omija choinkę, what? Ej, dobra, nie czaję. Ale jest to, widzowie, bardzo, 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 bardzo ciekawe, interesujące, niespotykane, niecodzienne. Dajcie znaka w komentarzu, co wy jak na razie myślicie o tym pistolecie. Zaraz sobie przetestujemy z nim oczywiście jeszcze inne jakieś ciekawe ciekawostki. Ja w tym filmie za dużo używam słowa ciekawe. <laughs> Cały czas to mówię, ale no to jest ciekawe, jak to działa, serio. Zabierzmy sobie katanę do przechodzenia i w sumie fajnie byłoby znaleźć jeszcze jakiegoś shotguna, bo jednak sam ten pistolet może być ciężki do grania. Tak w ogóle, jeżeli chcielibyście, żebym nagrał tylko challenge z tym pistoletem jutro o godzinie, nie wiem, o, o, dodam około szóstej czterdzieści przed szkołą. Zostawcie dwa i pół tysiąca łapek i jutro wlatuje, widzowie, taki odcinek na milion procent. A myślę, że taki odcinek mógłby być całkiem ciekawy. Coś, coś tak czuję. Znowu powiedziałem słowo ciekawy. No nie, nie wytrzymam za chwilę. Podnieśmy sobie flagę, żeby dostać macy. Z flagi chyba jest ile? Z trzysta matca? A mo może trochę mniej, ale przynajmniej coś tam zawsze wpadnie z tej flagi. No i zobaczmy jeszcze raz, jak to strzela. Widzicie, te strzały są jakieś takie totalnie dziwne. Ja muszę wygrać grę używając tego pistoletu. No nie ma innej opcji. Dobra, flaga, daj mi macy, daj mi golda. W sumie może jest jakiś nowy perk też dodany, zaraz to sprawdzimy. Ej, mamy perka idź na całość. Wezmę sobie tego. Yy, shotguna, shotguna, shotguna. Ładowanego oczywiście. Może wielkim fanem tej pompy nie jestem, bo jestem z niej słaby, ale myślę, że warto się uczyć grać z tej pompy, bo jest ona totalnie potężna. Bierzemy jeszcze zlecenie na jakiegoś zielonego, anonimowego psa. Okej, spoko, spoko, spoko. Ja w ogóle dostałem jakieś macy z tej flagi? Ile miałem tych maców? No, nie wiem, widzowie, nie pamiętam, ale to tak chyba średnio z tym macem. Więc mój plan na teraz jest taki. Zbieram oczywiście dużo matca, zbieram dużo leczenia i postaram się za chwilę dojechać kogoś z tego pistoletu. Pistoletu, tak, dobra, miałem laga głowy. Ej, w sumie mega ciekawi mnie to, czy zostały dzisiaj dodane jakieś nowe perki, bo tydzień temu mieliśmy nowe perki. Ej, ty, działo obfitości, ale chyba mi się nie opłaca, jak mam splesze i potki. Albo dobra, no ja no, opłaca mi się. Tydzień temu dostaliśmy pięć czy sześć? Chyba pięć nowych perków, więc w tym tygodniu raczej nie dostaliśmy żadnych, na to by wyszło. I zobaczmy rzecz, która jest dla mnie mega ważna. Czy skały wreszcie dają dużo cegły? W sensie, jak pamiętacie, tydzień temu zostało to zmienione i dają teraz bardzo mało, więc sprawdźmy, czy zostało to poprawione. I niestety, widzowie, no nie zostało. Jasny gwint, szkoda. Ja bardzo na to czekam, bo powiem wam, że jak te skały dają trzydzieści, to mega ciężko się je zbiera, a jak kiedyś dawały sto, no to pięć sześć skał i co? I nic więcej wam nie było trzeba. Przy okazji dajcie właśnie znaka w komentarzu, czy chcielibyście, żeby stare skały wróciły. Stare macy ze skał. Halo, gdzie tu są w ogóle ludzie na tym serwerze? Ej, ja tu, widzowie, totalnie nikogo nie widzę. To jest jakaś dziwna sprawa. Lama się aktywowała, okej? Ej, zobaczmy, jak to będzie działało na lamę. Fokusujemy.
Ładuję. A, no to załadowałem. Tak załadowałem, że lama do chaty poszła i nie wiadomo, czy w ogóle ją porobię. Ty no lama, weź, że nie troluj, koleżanko, koleżanko, co ty robisz? Ja się lepiej pośpieszę, bo jak ta lama ucieknie, to będzie dwa na dziesięć. Dobra, teraz już na pewno mi nie ucieknie, więc przeładujmy, sfokusujmy się na nią. No, fokusuję czy nie fokusuję? Ej, dobra, bo ona zaraz zniknie, to może lepiej ją rozwalę, co? Może ten pistolet po prostu nie chce fokusować lam. <laughs> Ciężko powiedzieć. Nie no, raczej fokusuje wszystko, co się rusza, więc lamę też powinien, ale akurat miałem pecha, bo nie chciał mojej sfokusować. No cóż, trudno. Odbieramy perka, weźmy sobie nadwyżkę klepu. Leczenia nigdy za wiele, jak to się mówi. W sensie, nie wiem, czy tak się mówi, ale ja od dzisiaj tak mówię. Strefa wygląda w taki sposób, a piętnaście ludzi do końca meczu. Ja spotkałem na razie jednego ziomka na samym początku. Ja bym bardzo chętnie tutaj ponawalał, co? Ja bym bardzo chętnie tutaj ponawalał, ale nie ma do kogo. To jest trochę duży problem, można by rzec. Trochę bardzo. Dobra, mam plan, wskakuję w tego ri... A, to nie rift. Chciałem wskoczyć w tego rifta i polecić na ziomka, ale jednak to był ten rift, który przynosi nam rzeczy ze starych map, z innych wymiarów, czy z czegoś tam. Ja przypadkiem nie ominąłem ludzi, bo serio, biegam po tej mapie, poleciałem, poleciałem na lewą stronę mapy, potem byłem u góry, potem jestem tutaj, no i nikogo nie spotkałem. To jest, widzowie, niezbyt normalne. Ty, jest ziomek, fokusuję na niego i ładuję. Aha, to N P C, to, to N P C. Ja myślałem, że to gościu na awku. Widzowie, może mama go na obiad zawołała, tak sobie pomyślałem. Babcia na obiad, a on jednak nie był gościem, tylko N P C-em. Kozacko, kozacko, superowo. Ale w sumie możemy na N P C-cie przetestować ten pistolet jeszcze lepiej. Tylko N P C zniknął, jest N P C. No i zobaczcie, tak fokusujemy. Może ja go przeładuję najpierw. Fokusujemy na ziomeczku, jest sfokusowane i ładuję. Tylko pytanie, czemu mogę strzelać czterema ammo? Prawdopodobnie nie mogę strzelać większą ilością amunicji, bo byłoby to wtedy zbyt O P. Jakby tak wystrzelać cały magazynek autocelowaniem, no tak, byłoby to na pewno zbyt O P. Więc cztery pociski mają stuprocentową celność, a resztę no to musimy sobie tak tapować, wiecie, o co chodzi. Tylko zobaczcie, jak te strzały lecą, co to jest? To jest normalnie bumerang, widzowie, ten strzał tak zakręca się i wraca. Pytanie brzmi, czy można normalnie trafić z tego gościa, czy te pociski będą tak się zakręcały, że nie można go trafić? Wiecie, o co mi chodzi? No nie wiem, sprawdzimy to za chwilę. Ej, no ja nie trafiam tam, gdzie chcę, no przecież to nie leci tam, gdzie ja chcę. Patrzcie, celuję w ten domek, no dobra, to trafiam, ale w te schody ja nie wiem, czy ja w nie trafiam. Jest tam ziomek, przecież to w niego nie leci nawet, halo! Widzowie, widzimy się jakąś godzinę później, bo dosłownie nie mogłem znaleźć nikogo, ale na szczęście teraz mam mecz, w którym mam gości, więc wjeżdżamy i rozjeżdżamy. Oczywiście z nowego pistoletu, przynajmniej taki jest mój plan, ale mi wybombił, co jest? Powiem wam ogólnie, że mam tak napoconych gości, że mega ciężko cokolwiek było mi tutaj zrobić, ale mam nadzieję, że <laughs> jakoś to pójdzie. Oby, bo jak nie, to będzie źle. Dobra, mam high grounda nad ziomeczkiem, trzeba go zbombić za chwilę, dwadzieścia cztery. Ładujemy go z nowego pistoletu oczywiście. Byku, dawaj tutaj do walki, a nie się tam leczysz bandażownicą. Chociaż w sumie to ja chętnie bym też od niego uciekł, bo jest napocony jak sto pięćdziesiąt, nie?
Czy ale dostał? Czy wy to widzieliście? Ej, ale mi na niego nacelowało! Ten pistolet jest najpotężniejszym pistoletem, jaki kiedykolwiek został dodany do Fortnite'a. Ja w tej chwili, widzowie, nie troluję, mówię serio. Edycja, wskakuje mu do boksa, daje mu bombę. Ej, jaki ten pistolet jest mocny. Powiem wam, że wcale nie trzeba mm, długo trzymać na tym przeciwniku, żeby on jakby się tak sfokusował. Bo ja teraz dosłownie na niego najechałem, trafiłem, a reszta strzałów sama wleciała, więc no nieźle, pozdrawiam. Lecimy dalej i wygrywamy. Ale to coś jest naprawdę, ja nazwałbym to, widzowie, pistoletem cheaterskim. No bo y, to jest dosłownie normalnie jakiś cheat, no co tu dużo mówić. O, widzę, że Brutus sobie siłownię zrobił. Worek bokserski, ławeczka, hantle i orbitrek, no nieźle. Brutus, widzowie, stwierdził, że musi dopakować, bo lato się zbliża, żeby zrobić formę taką, jak miał kiedyś. Starzy gracze na pewno wiedzą, o, o którym skinie mówię. Mamy dwanaście osób do końca meczu, ja stoję za szafą. <laughs> Za starą japońską szafą i czekam, aż ktoś wejdzie do tego budynku, żeby go zbombić. I w sumie to muszę trochę kampić, bo bardzo chciałbym wygrać tą gierkę przy użyciu tego pistoletu. Ale czy to się uda? Zobaczymy, widzowie, bo mam takich napoceńców, że to jest totalny hit. Mam dziesięć osób w takiej strefie, to nie jest zbyt normalne. A to oznacza tylko jedno: każdy wjeżdża i rozjeżdża. Kolejna strefa właśnie pokazała się na mapie i najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ja siedzę w tym samym miejscu już od jakichś dziesięciu minut i cały czas mam strefę. To jest hit. I co? I może zaraz sobie kogoś tutaj porobimy pistoletem hakerskim na samo naprowadzającym. Myślę, że to może być bardzo dobry plan. Może w tym krzaku? Nie. I ktoś był na tej stodole. Na milion procent go widziałem. Widzowie, chcemy dojechać? Mogę spróbować, czemu nie? Byczku ze stodoły, ty się tam lepiej yy, już bój, bo dojeżdża cię totalny pro. Totalny pro bot. Jest ziomek, ładuję do niego, dostał piętnaście, trzynaście. No tak średnio bym powiedział, tak średnio, nie za dużo. Wychodzę z ukrycia, widzowie, jak taka, można powiedzieć, jaszczurka. Ja się cały czas tutaj ukrywam po jakichś zakamarkach, tak kampię totalnie. Ale wiecie, no czasem trzeba, żeby wygrać. W jutrzejszym odcinku, tak jak mówię, będę dojeżdżał i to ostro. Ej, tam się chłopy mega ostro tuką i ty, ktoś jest w tym krzaku. Ej, co jest? Namierzyłem go prze... Co tu się dzieje? Czy wy to widzieliście? Namierzyłem chłopa przez krzak. Czyli nie musimy widzieć ziomka, żeby go trafiać. Ej, to jest, widzowie, to jest chore. To jest naprawdę totalnie chore. Spróbuję go teraz szybko skolapsować. Byczku, dawaj tutaj na ziemię. Zapraszam serdecznie. Ej, jeżeli on nie ma lotnika, czy tam katanki, no to leży na sto procent, tak? Kolego, zapraszam na... Aha, ma katanę. No to jednak nie zapraszam na ziemię, dostał dwadzieścia. Trzy osoby do końca. Wjeżdżamy, wjeżdżamy w niego. On jest dobry, ale co z tego? Widzowie, i tak w niego wjeżdżam. Chodź tu, byku, chodź tu. dwadzieścia pięć, o, ale mu dałem, co jest? Ej, ten pistolet jest naprawdę niesamowity. Ja nie troluję, widzowie, on jest niesamowity. Zero leży, iks de, ale go rozjechałem. Wow, ty, ktoś mi tu bija do boksa. Niedobrze, szybko muszę się wycofać. Dobra, jest wycofka, elegancko boksik. Nie no, widzowie, koniecznie napiszcie w komentarzu, co myślicie o tym pistolu. Ja tutaj ziomka boksuję, wyjaśniam go na easy. Edycja, pyk, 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 pięknie wszystko, elegancko. No ja jestem naprawdę nowym pistoletem zachwycony. Weźmy teraz tylko tego chłopa jeszcze poróbmy. Bomba! Wygrywamy!
nowym pistoletem yy, hakera. Pamiętajcie widzowie o kodzie ZAKRZAKYTY w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim, którzy mają wpisany kod ZAKRZAKYTY do sklepu. Wpadajcie na te odcinki, trzymajcie się, do następnego i cześć!